W tym filmie zmierzymy się z ciągami, a dokładniej z ciągiem arytmetycznym, którego pierwsze elementy mamy podane w zadaniu. W pierwszej kolejności musimy zapisać wzór na enty wyraz tego ciągu, następnie obliczyć osiemdziesiąty pierwszy wyraz. Aby zacząć to zadanie, przypomnijmy sobie, jaki jest wzór na enty wyraz ciągu arytmetycznego. To będzie a n równa się a jeden plus n minus jeden razy r, gdzie a jeden to jest pierwszy wyraz ciągu, natomiast r jest tak zwaną różnicą, czyli stałą, którą dodajemy do każdego elementu. Dobrze, w takim razie mamy wszystko, co potrzebujemy. Na początek wypiszmy sobie nasze elementy, czyli a jeden jest równy sto dwa, a dwa jest równy sto pięć i a trzy jest równy sto osiem. I teraz zauważamy pewien wzór, że aby otrzymać każdy następny element, musimy do poprzedniego dodać stałą liczbę równą trzy, czyli z tego możemy już wywnioskować, że nasze r będzie się równało trzy. Czyli żeby otrzymać a dwa, musimy do a jeden dodać trójkę, żeby otrzymać a trzy, do a dwa również musimy dodać trójkę. I skoro mamy już różnicę oraz a jeden, mamy wszystko, co potrzebujemy, żeby zbudować z tego wzór na enty wyraz, czyli a n równa się a jeden, w naszym przypadku to będzie sto dwa, dodać n minus jeden razy r, czyli w naszym przypadku to będzie trójka. Z tego wychodzi, że a n równa się sto dwa plus trzy n minus trzy i upraszczając to równanie dostajemy trzy n plus dziewięćdziesiąt dziewięć i to będzie nasza odpowiedź, czyli a n równa się trzy n plus dziewięćdziesiąt dziewięć. Następną rzeczą, którą zrobimy, będzie obliczenie osiemdziesiątego pierwszego wyrazu, czyli wiemy, że a n jest równy trzy n plus dziewięćdziesiąt dziewięć, więc aby obliczyć jakikolwiek wyraz ciągu, musimy pod n podstawić odpowiedni indeks danego elementu, czyli jeśli byśmy obliczali a dziesięć, to za n podstawialibyśmy dziesiątkę. Jeśli potrzebujemy osiemdziesiąty pierwszy wyraz, to musimy wykonać działanie trzy razy osiemdziesiąt jeden plus dziewięćdziesiąt dziewięć i rozwiązując to równanie wychodzi nam trzysta czterdzieści dwa. I to odpowiedź do naszej drugiej części zadania.